Czy atak na World Trade Center był taki, jak nam go przedstawiono? Czasami patrzysz na nagranie, które widział cały świat i nagle pojawia się kolejne, które zmienia wszystko. Nagranie, które przeczy wszystkiemu, co było mówione w telewizji. Zapraszam na ten ciekawy materiał.
And there is no plane. The airplane image enters the picture within one video frame. The airplane appears to pop out the backside of the tower. It's physically impossible for the nose of a Boeing seven sixty-seven airplane to emerge intact. It's hollow, made of plastic, and not designed to withstand any sort of collision.
Huge dent in the nose of their plane. Delta Airlines says it was caused by a bird strike. The Thunder were flying from Minnesota to Chicago when it happened.
If you had a regular airplane fly into a building, it would crumple and come out the other side as one of the computer-generated images.
Mówcie co chcecie, ale jest w tym bardzo dużo racji, bo samolot to miękka konstrukcja. Tak, powiecie prędkość, masa. Ale posłuchajcie, World Trade Center nie było zbudowane z zapałek. Ono było pospawane i poskręcane z grubych stalowych elementów, które miały wytrzymać największe katastrofy. Nagle uderza samolot i przelatuje na drugą stronę. I to jest fizycznie niemożliwe. Teraz pokażę Wam kolejne nagranie, które pojawiło się również w sieci. Zobaczcie. Czy jest to oryginał? Nie wiem, ale pomyślcie, które nagranie pasuje bardziej do tego wydarzenia. To, że fakty są przekłamywane, pokazała nam historia z dronem w Polsce. Teraz pomyślcie, jakby było w to zaangażowane dużo więcej osób, dużo więcej państw. Jak bardzo można by było zmanipulować całą sytuację. Wiecie co, tak się zastanawiam, ile razy pokazano nam tylko jedną wersję historii. Gdzie reszta została wycięta, schowana gdzieś głęboko w archiwach. Ja nie mówię, że to jest stuprocentowa prawda. Nie mówię, że ja mam rację, bo internet jest różny. Ale czuję, że nie do końca jest tak, jak nam przedstawiają pewne fakty w telewizji. Świat to bardzo złe miejsce, gdzie liczą się tylko pieniądze, wpływy, surowce. My tu nie mamy żadnego znaczenia, niestety. Dlatego tak łatwo nam jest manipulować, bo ludzie się tym nie interesują. A jeżeli ktoś z góry chce osiągnąć jakiś cel, może zrobić wszystko. Przy tej technologii może zrobić wszystko. Pamiętajmy, że nie wiemy, z jaką technologią mieliśmy do czynienia właśnie tego dnia, jedenastego września, ponieważ przez długi czas bardzo nas od niej izolowano. Napiszcie w komentarzu, co wy o tym sądzicie. Pozdrawiam.